Jaka prędkość? Nie podciągaj, nie podciągaj jeszcze. I teraz idle do końca, pewnie już mamy.
sześćdziesiąt siedem. Mamy.
I lekko podciągamy i jedziemy dalej do ziemi. Podciągamy, dalej do ziemi. I dociągaj, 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 dociągaj. I jeszcze. I patrz, lecimy jak najdłużej. Jak na...
Informacja Whiskey Kilo Zulu z drugiej na lot lotnicza na osiem.
Jeszcze podciągnij, jeszcze. O, widzisz? Jaka przyciera? No miód na moje serce, no ale panie kapitan, klapy.
Whisky Kilo Zulu osiem, informacja sto osiemnaście siedem siedem pięć do powrotu.
sto osiemnaście siedem siedem pięć do powrotu Whiskey Kilo Zulu.
Ja tu jestem gościnnie tylko. I rura. Ładnie wystartuj, ładnie wystartuj.
Polska informacja, Sierra Papa Tango Papa Foxtrot, e, do, nad punktem Zulu i do lądowania obserwujemy samolot na kręgu Papa Foxtrot.
I lekko podciągnij ster, leciutko, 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 podciągaj, podciągaj. Piękny start, ale mamy lekki zwis. To jest to siedemdziesiąt.
Korespondencja nałożona, załoga proszę, która...
Zrobiliśmy chyba pięć, to teraz będzie szóste. To co, chyba lądujemy, co? Już, już, już masz dość, co? Zmęczyłem cię.
Nie, nie zmęczyłeś mnie, ale starczy.
Masz dość. Tak, dobrze.
Romeo,
To pełne lądowanie zrobimy.
proszę o
To co? Ja teraz się nie dotykam, spróbujesz?
Nie, jeszcze.
No jak nie? No spoko.
Jutro.
Nie jutro. Jutro będzie futro. Dawaj w prawo. Tylko po prostu się z niczym nie śpiesz. Tylko teraz ci podpowiem jeszcze, w tym trzecim zakręcie trzeba od razu się hamować, bo jak jest teraz zdech wiatr, nie mam w ogóle wiatru. Bo jak jest wiatr czołowy do lądowania, tak, ja, ja, ja to widzę, spoko, ale delikatnie można było to zrobić.
Czekaj, bo jestem za wysoko.
I mniej gazu. I jeżeli nie ma w ogóle wiatru do lądowania, jest cisza, to ten samolot się nie chce dohamować, bo nie ma, no nie mamy z czego. Dlatego trzeba zrobić to wszystko wcześniej i nie rozpędzić tego samolotu.
Papa.
Wiesz, dla pilotów te warunki są najtrudniejsze, wiesz dlaczego? Bo nie ma na co zrzucić, bo nie ma, bo nie ma jak zrzucić na wiatr, bo nie ma go tego wiatru.
Dlaczego? Aha. Tak. <laughs>
Dlatego tu twoje każdy milimetr ruchu sterem po prostu cię ocenia.
Przechodzimy na sto, sto osiemnaście siedemdziesiąt pięć, Mike Alfa India do powrotu.
I powolutku, możesz już delikatnie zdjąć gazik, o, i, i tak, i trzymaj sobie horyzont, żeby się nie zniżać. Ale jest masło.
K P dwa osiem Convoyer, Charlie Foxtrot Alpha.
Nie, nie idźmy do góry, o, bo ty patrzysz ile chmury, a to nie jest horyzont, dobrze.
Sierra Papa pięć Foxtrot Alfa, lotnicze informacja, wiatr cisza, dwa osiem, wolny do konwoju.
To jeszcze trochę.
Tak, dokręć sobie.
Już startuje Charlie Foxtrot Alpha.
I do horyzontu nie rozpędź samolotu, mniej gazu.
Dobra.
Powoluśku, delikatnie.
This information, November eight seven Lima Echo, good afternoon, over Zulu, altitude one thousand one hundred feet.
I mniej gaziku. Do horyzontu, nie rozpędzamy samolotu. O, tak, i klapki. Powolutku oddając ster, oddając ster, oddając ster. Dobra.
Last calling station over Zulu, say again your call sign.
Można to <laughs> zrobić bardzo delikatnie, zamienić.
O, można.
Eight seven Lima Echo, uh, good afternoon, over Zulu, altitude one thousand.
Można, ale już pamiętamy, że fajnie byłoby tak zrobić. Super. I patrz, będzie idealnie. Dochodzimy do osi pasa i teraz zdejmujemy gaz i kładziemy się. Zdejmij gaz i kładź, połóż się delikatnie w zakręt i wyjdź sobie na oś i trzymaj ten kąt. Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Bardzo dobrze, tak trzymasz. I cały czas nie zniżaj się już, nie zniżaj się już, do, dociągnij, dociągnij i na oś. Tak jest. I tak, powolutku.
I klapy.
I ciągnij, i trzymaj sobie w celuj w zeberkę, albo przed. I zobacz, co jest z gazem. Delikatnie, na razie się zniżaj, bo idziemy w pół pasa.
Zrozumiałem, oczekuj ruch na prostej.
Romeo Golf prosto, pełne lądowanie.
Romeński Golf, wiatr cisza dwa osiem, wolny do lądowania.
Lądujemy. I wróćmy na oś, zobacz, to tam jest oś. To co robimy? Leciutka popraweczka i czekamy. Prędkość super, sześćdziesiąt osiem. Dochodzimy do osi pasa, jeszcze nie jesteśmy, jest oś, popraweczka w drugiej stronę i kontra. Pyk. I super. I tak cały czas, nie zniżaj się, bo ja cię tu trzymam, bo ty chcesz iść niżej, a ja nie, ja chcę tak iść. Nie, nie zniżaj się. O i na gaziku.
Dobra.
Jaka prędkość? sześćdziesiąt sześć milimetrów.
sześćdziesiąt sześć.
I teraz tu. O tak, to jest nasze, to jest, nam, to jest nasz celownik. Prędkość sześćdziesiąt pięć jest idealnie.
Babice informacja, Sierra Papa Alfa Charlie Sierra, dobry wieczór.
Jeszcze gaziku, bo prędkość spada, milimetr.
Uruchomiony następujący pod wieżą, poproszę o warunki w planach wylot looking do Modlina powrót za godzinę.
I celujemy sobie w, tutaj w dwa osiem. I teraz jest idle, maska będzie chciała opaść, milimetr podciągam, idę do ziemi.
Alfa Charlie Sierra, Babice informacja, Warszawa dwa osiem, Q N dziesięć zero sześć, można kołować Delta Alfa.
Znowu milimetr podciągam, idę do ziemi. Dociągnij, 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 dociągnij.
dziesięć zero sześć, koło Delta Alfa do dwa osiem, Alfa Charlie Sierra.
I czekamy, czekamy, opada, dociągamy, dociągamy, dociągamy.
dwa osiem, Mike Alfa Whiskey.
Mike Alfa Whiskey zajmij dwa osiem i oczekuj.
I nic nie robimy, spokojnie, niech on się sam dohamuje, spokojnie, bo jeszcze mam za dużą prędkość. Skupiamy się na tym, żeby zostać na osi pasa.
Babice informacja, Sierra Papa Delta Kilo Delta z wiatrem prawym dwa osiem, zgłoszę prosto.
No, spokojnie, spokojnie.
Delta Kilo Delta zrozumiałem.
I teraz dopiero, generalnie powinniśmy po żółtej pojechać, ale zjedźmy już z tego pasa, bo tam czekają.
Tango, przechodzę na Olsztyn do powrotu. Lima Alfa Papa do powrotu.
Dobra, zjechaliśmy. I relaks, na razie nie gadamy, się skupiamy, co trzeba zrobić w samolocie.
Mike Alfa dwa osiem, wolny do startu cisza.
A w samolocie trzeba wyłączyć pompę, wyłączyć stroby, wyłączyć transponder na off, czy tam na stand, na
dwa osiem, Mike Alfa Whiskey, dzięki.
No.
standby, może być off.
Zrozumiałem.
Włączyłam czy nie?
Dobra, spoko, bo już, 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 już widzę i schować sobie klapę. I w międzyczasie mam, żebym pomału jechał. Spokojnie, delikatnie, tak jest. I możemy sobie pomalutku jechać i powiedzieć: Babice informacja, Romeo Golf po puszczeniu pasa pod czwórkę. Dziękujemy, dobranoc.
Babice informacja, Sierra Papa Romeo Whiskey Golf na Alfie po opuszczeniu pasa, kołowanie pod czwórkę. Dziękujemy, dobranoc.
Romeński Golf zrozumiałem, dzięki.
I tu możemy sobie.
November Lima Echo, downwind leg, runway two eight.
No i jak, panie kapitan?
Bardzo fajnie.
Ciężko, ciężko było, co?
November Lima Echo, report final.
Nie.
We'll report final, November Lima Echo.
Było ciężko, bo pomagałeś.
No słuchaj, ale takie... Właśnie to są moje ulubione warunki do takich zawodów, do takich kręgów, ponieważ czujemy, co robimy. Każdy milimetr ruchu jest tutaj ważny i się musimy na tym skupić.
Ten spra-
A my chcemy latać.
No to miłego.
Sierra Papa Charlie Foxtrot Alpha z wiatrem do pasa dwa osiem.
Chyba naparowane tam mieli, chyba wczorajsi, jeszcze ich trzyma.
Charlie Fox Alpha zrozumiałem, został.
Dobrze, że nagraliśmy sobie te lądowania.
India Delta Alpha, runway in use two eight, Q N H one zero zero six, report uh, crossing.
Ja ci to wyślę i opatrzysz się, jak ten kąt powinien mniej więcej wyglądać do tego, tego zniżania, tak?
Runway two eight, Q N H one zero zero six, will report.
Bo tutaj jest największy moim zdaniem problem, żeby się opatrzyć, żeby oko się opatrzyło, o jaki kąt chodzi.
Mhm.
Bo wiesz, ja to zrobiłem, nie wiem, setki razy, a ty robisz dopiero drugi, trzeci, więc no, no spokojnie, musimy sobie dać na to czas.
O Jezus. O Boże. O Boże, ile mnie to nerwów kosztuje. Sześć kręgów. Całą godzinę latałem. W nowych słuchawkach. No nic nie dał mi pogadać. Cały czas musiałem latać. Dobra.